I Drabik, idą Pludra, Pludra zamyka Ratajczaka, Drabik będzie dołączał, za dużo miejsca Kacper zostawił Ratajczakowi, oj, za dużo, znowu im zielonogórzanie to robią, znowu wychodzi ROW na 5-1 i znowu dają się mijać, chociaż teraz Drabik wraca na miejsce drugie przed Madsena, Madsen krawężnik próbuje pod tego Drabika, z przodu jest Damian Ratajczak, ciaśniutko, bardzo ciaśniutko z przodu musi trzymać Damian Krawężnik, żeby mu się tam pod pachę Drabik nie wcisnął, a dzieli ich naprawdę kilka centymetrów, kilkanaście. Drabik wyjeżdża szerzej, przycinka, Madsen, Drabik! Ależ ciasno! Uważajcie, chłopaki, bo są jeszcze kolejne wyścigi. Wszyscy dojedźcie tam cało, jest naprawdę bardzo gorąco. Ratajczak ciągle z przodu, Drabik tuż za nim, za Drabikiem Madsen. Jeden mały błąd któregokolwiek i będzie zmiana na pozycjach pierwszej, drugiej albo trzeciej. Teraz Ratajczak minimalnie odjechał. Damian Ratajczak znowu wygra. Drabik 2, Madsen 1 bez punktu. Pludra, wiesz co, sprzęt sprzętem.